Piękno w każdym ruchu. Pasja, która nie stygnie. Nawet zimą. Rozpalamy polskie serca. P P T V, twoje emocje bez granic. Wspierasz, tworzysz. Zostań naszym patronem.
Dzień dobry, nazywam się Sylwia Płonka i zapraszam Państwa na wyjątkową podróż. Podróż po lekturach, które urzekły nie tylko mnie, ale na pewno urzekną i wielu z Was, jeśli do tej pory jeszcze tego nie zrobiły. Powieść, którą będę czytała, to powieść Lalka Bolesława Prusa. To historia miłości, ambicji, rozczarowań, która mimo upływu lat wciąż brzmi zaskakująco współcześnie. Każdego dnia o tej samej porze będę czytać kolejny rozdział, byśmy wspólnie mogli odkrywać świat Wokulskiego, Łęckiej i dziewiętnastowiecznej Warszawy. Zapraszam na cykl Lalka codziennie z klasyką. Lalka, tom drugi, rozdział jedenasty. W jaki sposób zaczynają się otwierać oczy? Część trzecia. Podobnie gwałtownych uczuć nie spotkała jeszcze nigdy. On naprawdę musiał ją pokochać od pierwszego wejrzenia, szalenie, na śmierć. Czy jej wreszcie nie szepnął, co nawet zmusiło ją do opuszczenia stolika, że bez namysłu oddałby życie za kilka dni spędzonych z nią razem? I na co on się narażał, mówiąc coś podobnego, pomyślała panna Izabela. Nie przyszło jej do głowy, że co najwyżej narażał się na opuszczenie towarzystwa przed końcem kolacji. Co za uczucie, co za namiętność, powtarzała w duchu. Przez dwa dni panna Izabela nie wychodziła z domu i nikogo nie przyjmowała. W trzecim dniu zdawało się, że Apollo, jakkolwiek wciąż podobny do Molinariego, chwilami przypomina Starskiego. Tegoż dnia po południu przyjęła panów Rydzewskiego i Pieczarkowskiego, którzy oświadczyli jej, że Molinari opuszcza już Warszawę, że zraził do siebie całe towarzystwo, że jego album z recenzjami jest blagą, ponieważ nie umieszczono w nim krytyk nieprzychylnych. Dodali w końcu, że tak mierny skrzypek i pospolity człowiek tylko w Warszawie mógł doznać podobnych owacji. Panna Izabela była oburzona i przypomniała panu Pieczarkowskiemu, że nie kto inny, tylko on chwalił artystę. Pan Pieczarkowski zdziwił się i powołał się na świadectwo obecnego pana Rydzewskiego i nieobecnego Szastalskiego, że Molinari od pierwszej chwili nie budził w nim zaufania. Przez następne dwa dni panna Izabela uważała wielkiego artystę jako ofiarę zawiści. Powtarzała sobie, że tylko on jeden zasługuje na jej współczucie i że nigdy o nim nie zapomni. W tym czasie pan Szastalski przysłał jej bukiet fiołków, a panna Izabela nie bez wyrzutów spostrzegła, że Apollo zaczyna być podobnym do Szastalskiego i że Molinari szybko zaciera się w jej pamięci.
Prawie w tydzień po koncercie, kiedy bez światła siedziała w swoim pokoju, przed oczyma jej stanęła dawno zapomniana wizja. Zdawało jej się, że w towarzystwie ojca zjeżdża powrotem z jakiejś góry w dolinę napełnioną chmurami dymów i pary. Z pomiędzy chmur wysunęła się olbrzymia ręka trzymająca kartę, na którą pan Tomasz patrzył z niepokojącą ciekawością. Z kim ojciec gra? Pomyślała. W tej chwili wionął wiatr i z tumanów ukazała się twarz Wokulskiego, także w olbrzymich rozmiarach. Rok temu miałam toż samo widzenie, rzekła do siebie panna Izabela. Co to znaczy? I dopiero teraz przypomniała sobie, że Wokulski nie był u nich od tygodnia. Po raucie u państwa Rzeżuchowskich Wokulski wrócił do siebie w niezwykłym nastroju ducha. Atak szału minął go i ustąpił miejsca apatycznemu spokojowi. Wokulski nie spał całą noc, ale stan ten nie wydawał mu się przykrym. Leżał spokojnie, nie myślał o niczym i tylko ciekawie przysłuchiwał się bijącym godzinom. Pierwsza, druga, trzecia. Na drugi dzień wstał późno i do południa, pijąc herbatę, znowu przysłuchiwał się biciu zegara. Jedenasta, dwunasta, pierwsza. Jakie to nudne. Chciał coś czytać, ale nie chciało mu się pójść do biblioteki po książkę, więc położył się na szezlongu i zaczął myśleć o teorii Darwina. Co to jest dobór naturalny? Jest to skutek walki o byt, w której giną istoty nie posiadające pewnych uzdolnień, a zwyciężający więcej uzdolnione. Jaka jest najważniejsza zdolność? Czy pociąg płciowy? Nie, wstręt do śmierci. Istoty, które nie miały wstrętu do śmierci, musiałyby wyginąć najpierw. Gdyby człowieka nie hamował wstręt do śmierci, ten najmędrszy zwierz nie dźwigałby kajdan życia. W poezji staroindyjskiej są ślady, że istniała kiedyś ludzka rasa mająca mniejszy wstręt do śmierci, aniżeli my. No i rasa ta wyginęła, a jej potomkowie są albo niewolnikami, albo ascetami. A co to jest wstręt do śmierci? Naturalnie instynkt polegający na złudzeniu. Są osoby mające wstręt do myszy, która jest zupełnie niewinnym stworzeniem, albo nawet do poziomek, które są wcale smaczne. Kiedy to jadłem poziomki? Aha, w końcu września roku zeszłego w Zasławku. Zabawna miejscowość ten Zasławek. Ciekawym, czy jeszcze żyje prezesowa i czy ma wstręt do śmierci. Bo cóż to jest obawa śmierci? Złudzenie? Umrzeć jest to nie być nigdzie, nic nie czuć i o niczym nie myśleć. A iluż ja miejscach dziś nie jestem. Nie jestem w Ameryce, w Paryżu, na Księżycu, nie jestem nawet w moim sklepie i nic mnie nie trwoży. A o ilu ja rzeczach nie myślałem przed chwilą i o ilu nie myślę. Myślę tylko o jakiejś jednej rzeczy, a nie myślę o miliardzie innych rzeczy. Nie wiem nawet o nich, nic mnie to nie obchodzi.
Cóż więc może być przykrego w tym, że nie będąc w milionie miejsc, tylko w jakimś jednym i nie myśląc o miliardzie rzeczy, tylko o jakiejś jednej, przestanę być i w tym jednym miejscu i myśleć o tej jednej rzeczy. Istotnie obawa śmierci jest najkomiczniejszym złudzeniem, jakiemu od wielu wieków ulega ludzkość. Dzicy boją się piorunu, huku, broni palnej, nawet zwierciadła, a my, niby to ucywilizowani, lękamy się śmierci. Wstał i wyjrzał przez okno i z uśmiechem przypatrywał się ludziom, którzy gdzieś biegali, kłaniali się sobie, asystowali damom. Przypatrywał się ich gwałtownym ruchom, wielkiemu zainteresowaniu, bez świadomej szarmanterii mężczyzn, automatycznej kokieterii kobiet, obojętnym minom dorożkarzy, męce ich koni i nie mógł oprzeć się uwadze, że całe to życie, pełne niepokoju i udręczeń, jest kapitalnym głupstwem. Tak przesiedział cały dzień. Następnego przyszedł Rzecki i przypomniał mu, że dziś jest dzień pierwszego kwietnia i że panu Łęckiemu trzeba zapłacić dwa tysiące pięćset rubli procent. A prawda, odparł Wokulski, odwieź mu tam. Myślałem, że sam odwieziesz. Nie chce mi się. Rzecki kręcił się po pokoju, chrząkał, nareszcie rzekł. Pani Stawska jest jakaś markotna, może by się odwiedził. A prawda, że już dawno u niej nie byłem. Pójdę wieczorem. Odebrawszy taką odpowiedź, Rzecki już nie zatrzymywał się. Bardzo czule pożegnał Wokulskiego, wpadł do sklepu po pieniądze, potem siadł w dorożkę i kazał jechać do pani Misiewiczowej. Przybiegłem tylko na chwilę, bo mam załatwić pilny interes, zawołał uradowany. Wie pani, Stach będzie tu dzisiaj. Zdaje mi się, ale mówię to pani w największej tajemnicy, że Wokulski już stanowczo zerwał z Łęckimi. Czyby tak? Rzekła pani Misiewiczowa, składając ręce. Jestem prawie pewny, ale żegnam panią. Stach będzie dziś wieczorem. Istotnie Wokulski był wieczorem i co ważniejsze, zaczął bywać każdego wieczora. Przychodził dosyć późno, kiedy Helunia już spała, a pani Misiewiczowa odchodziła do swego pokoju i z panią Stawską przepędzał po parę godzin. Zwykle milczał i słuchał jej opowiadań o sklepie Millerowej albo o brukowych wypadkach. Sam odzywał się rzadko, a wtedy wypowiadał aforyzmy, nawet nie mające związku z tym, co do niego mówiono. Raz rzekł i bez powodu: człowiek jest jak ćma, na oślep rwie się do ognia, choć go boli, choć się w nim spali, robi to jednak dopóty, dodał po namyśle, dopóki nie oprzytomnieje. I tym różni się od ćmy. Mówi o pannie Łęckiej, pomyślała pani Stawska i serce jej spieszniej uderzyło. Innym razem opowiedział jej dziwaczną historię. Słyszałem o dwóch przyjaciołach, z których jeden mieszkał w Odessie, a drugi w Tobolsku. Nie widzieli się kilka lat i bardzo tęsknili za sobą. Nareszcie przyjaciel tobolski, nie mając wytrzymać dłużej, postanowił zrobić Odeskiemu niespodziankę. Nie uprzedzając go, pojechał do Odessy.
Nie zastał go jednak w domu, ponieważ jego przyjaciel Odeski, również stęskniony, pojechał do Tobolska. Interesa nie pozwoliły im zetknąć się w czasie powrotu. Zobaczyli się więc dopiero po kilku dniach. I wie pani, co się pokazało? Pani Stawska podniosła na niego oczy. Oto obaj, szukając się tego samego dnia, zjechali się w Moskwie. Stanęli w tym samym hotelu i w sąsiednich numerach. Los czasami mocno żartuje z ludzi. W życiu chyba nieczęsto się tak trafia, szepnęła pani Stawska. Kto wie, kto wie, odparł Wokulski. Pocałował ją w rękę i wyszedł zamyślony. Z nami tak nie będzie, pomyślała głęboko wzruszona. Podczas wieczorów przepędzonych w domu pani Stawskiej Wokulski stosunkowo był najbardziej ożywiony i trochę jadł i rozmawiał. Lecz przez resztę dnia zapadał w apatię. Prawie nie jadł, tylko wypijał mnóstwo herbaty. Nie zajmował się interesami, nie był na kwartalnym posiedzeniu spółki, nic nie czytał, a nawet nie myślał. Zdawało mu się, że potęga, której nie umiałby nazwać, wyrzuciła go poza obręb wszelkich spraw, nadziei, pragnień i że jego życie, podobne dziś do martwego ciężaru, toczy się wśród pustki. Przecież w łeb sobie nie wypalę, myślał, gdybym choć zbankrutował, ale tak pogardzałbym sam sobą. Z tego świata miała mnie wymieść spódnica. Trzeba było zostać w Paryżu. Kto wie, czy już dziś nie posiadałbym broni, która prędzej czy później wytępi potwory z ludzką twarzą. Rzecki, odgadując, co się z nim dzieje, zachodził w różnych porach dnia i próbował, wciągając go w rozmowę. Ale ani stan pogody, ani handel, ani polityka nie obchodziły Wokulskiego. Raz się tylko ożywił, gdy pan Ignacy zrobił wzmiankę, że Millerowa prześladuje panią Stawską. O cóż jej chodzi? Może zazdrości, że bywasz u pani Stawskiej, że jej płacisz dobrą pensję. Uspokoi się Millerowa, rzekł Wokulski, jak oddam sklep Stawskiej, a ją zrobię kasjerką. Bój się Boga, dajże spokój, zawołał przestraszony Rzecki. Zgubiłbyś tym panią Stawską. Wokulski zaczął chodzić. Masz rację, ale swoją drogą, jeżeli baby kłócą się, trzeba je rozdzielić. Namów Stawską, ażeby sama na siebie założyła sklep, a my jej dostarczymy funduszów. Od razu o tym pomyślałem, a teraz widzę, że nie warto dłużej odkładać. Pan Ignacy naturalnie w tej chwili pobiegł do swoich pań i zawiadomił je o wielkiej nowinie. Nie wiem, czy nam wypada przyjmować taką ofiarę, odezwała się z zakłopotaniem pani Misiewiczowa. Cóż to za ofiara, zawołał Rzecki. Spłacicie nas, panie, w ciągu paru lat i basta. Jakże pani sądzi? Zapytał Stawski. Zrobię tak, jak zechce pan Wokulski. Każe mi otworzyć sklep? Otworzę. Każe zostać u Millerowej? Zostanę. Ależ Helenko, zreflektowała ją matka, pomyśl, na co się narażasz, mówiąc w podobny sposób. Całe szczęście, że nas nie słyszy nikt obcy.
Pani Stawska umilkła ku wielkiemu zmartwieniu pani Misiewiczowej, którą przerażała stanowczość córki, dotychczas tak łagodnej i uległej. Pewnego dnia Wokulski, przechodząc ulicą, spotkał karetę pani Wąsowskiej. Ukłonił się i szedł dalej bez celu. Wtem dopędził go służący. Jaśnie pani prosi. Co się z panem dzieje? Zawołała piękna wdówka, gdy Wokulski zbliżył się do powozu. Siądź no pan, przejedziemy się po alejach. Wsiadł i pojechali. Co to znaczy? Ciągnęła pani Wąsowska. Wyglądasz pan okropnie. Już blisko dziesięć dni nie byłeś u Beli. No mówże pan coś. Nie mam nic do powiedzenia. Nie jestem chory i nie sądzę, ażeby pannie Izabeli były potrzebne moje wizyty. A jeżeli są potrzebne? Nigdy nie miałem tych złudzeń. Dziś mniej niż kiedykolwiek. No, no, mój panie, mówmy jasno, jesteś pan zazdrośnik, a to poniża mężczyznę w oczach kobiet. Zirytowałeś się pan Molinarim. Myli się pani. Tak dalece nie jestem zazdrosny, że wcale nie przeszkadzam pannie Izabeli wybierać pomiędzy mną i panem Molinarim. Wiem przecie, że w tym wypadku obaj mamy równe prawa. O, panie, to już zbyt ostre, zgromiła go pani Wąsowska. Cóż to więc biedna kobieta, jeżeli raczy ją uwielbiać jeden z was, nie może rozmawiać z innym? Nie spodziewałam się, ażeby taki człowiek jak pan w taki heremowy sposób traktował kobietę. Zresztą o co panu chodzi? Gdyby nawet Bela kokietowała Molinariego, to i cóż, trwało to jeden wieczór i skończyło się tak wzgardliwym pożegnaniem go ze strony Beli, że aż przykro było patrzeć. Zgnębienie opuściło Wokulskiego. Pani łaskawa, nie udawajmy, że się nie rozumiemy. Pani wie, że dla mężczyzny kochającego kobieta jest świętością jak ołtarz. Słusznie czy niesłusznie, ale tymczasem tak jest. Otóż, jeżeli pierwszy lepszy awanturnik zbliża się do jej świętości jak do krzesła i postępuje z nią jak z krzesłem, a ołtarz prawie zachwyca się podobnym traktowaniem, wówczas, pojmuje pani, zaczynamy przypuszczać, że ów ołtarz jest naprawdę tylko krzesłem. Jasno się wytłumaczyłem? Pani Wąsowska rzuciła na, się na poduszkach powozu. O, panie, aż nadto. Co byś pan jednak powiedział, gdyby kokieteria Beli była tylko niewinnym odwetem, a raczej ostrzeżeniem? Do kogo wystosowanym? Do pana. Wszakże pan ciągle zajmujesz się panią Stawską. Ja? Kto to powiedział? Przypuśćmy, że naoczni świadkowie. Pani Krzeszowska, pan Maruszewicz. Wokulski pochwycił się za głowę. I pani wierzy temu? Nie, ponieważ zapewnił mnie Ochocki, że tam nic nie ma. Czy jednak Belę uspokoił kto w podobny sposób? I czy mogłabym na tym poprzestać? To już inna sprawa.
Wokulski ujął ją za rękę. Pani droga, szepnął, cofam wszystko, com powiedział z powodu tego Molinariego. Przysięgam pani, że czczę pannę Izabelę i że największym dla mnie nieszczęściem jest moje nierozważne słowo. Teraz dopiero widzę, czego się dopuściłem, mówiąc to. Był tak wzruszony, że pani Wąsowskiej żal go się zrobiło. No, no, rzekła, niech pan się uspokoi i nie przesadza. Pod słowem honoru, choć kobiety podobno nie mają honoru, zapewniam pana, że to, o czym mówiliśmy, zostanie między nami. Zresztą jestem pewna, że nawet Bela przebaczyłaby panu jego wybuch. Była to niegodziwość, ale zakochanym wybacza się nie takie niegodziwości. Wokulski ucałował jej obie ręce, które mu wydarła. Proszę się do mnie nie umizgać, bo dla zakochanej kobiety mężczyzna jest ołtarzem. A teraz wysiadaj pan, idź o tam do Beli i... I co pani? I przyznaj, że umiem dotrzymywać obietnic. Głos jej drgnął, ale Wokulski nie spostrzegł tego. Wyskoczył z karety i pobiegł do kamienicy zajmowanej przez pana Łęckiego, gdzie właśnie stanęli. Gdy Mikołaj otworzył mu drzwi, kazał zameldować się pannie Łęckiej. Była sama i przyjęła go natychmiast, zarumieniona i zmieszana. Tak dawno nie był pan u nas, rzekła, czy pan był chory? Gorzej pani, odpowiedział nie siadając. Ciężko obraziłem panią bez powodu. Pan mnie? Tak, pani, obraziłem panią podejrzeniami. Byłem, mówił stłumionym głosem, byłem na koncercie u państwa Rzeżuchowskich. Wyszedłem, nawet nie pożegnawszy się z panią. Już nie chcę mówić dalej. Czuję tylko, że ma pani prawo nie przyjmować mnie jako człowieka, który nie ocenił pani. Śmiał posądzać. Panna Izabela głęboko spojrzała mu w oczy i wyciągając rękę rzekła: przebaczam, niech pan siada. Niech pani nie spieszy się z przebaczeniem, bo ono może podnieść moje nadzieje. Zamyśliła się. Mój Boże, i cóż na to poradzę? Niechże już pan ma nadzieję, jeżeli tak o nią chodzi. I to pani mówi, panno Izabelo? Tak widać było przeznaczone, odpowiedziała z uśmiechem. Namiętnie ucałował jej rękę, której mu nie broniła. Potem odszedł do okna i coś zdjął z szyi. Niech pani przyjmie to ode mnie, rzekł i podał jej złoty medalion z łańcuszkiem. Panna Izabela ciekawie zaczęła się przyglądać. Dziwny prezent, nieprawdaż? Mówił Wokulski, otwierając medalion. Widzi pani tę blaszkę lekką jak pajęczyna? A jednak jest to klejnot, jakiego nie posiada żaden skarbiec. Nasienie wielkiego wynalazku, które może ludzkość przemienić. Kto wie, czy z tej blaszki nie urodzą się okręty napowietrzne. Ale mniejsza o nie. Oddając go pani, składam moją przyszłość. Więc to jest talizman?
Prawie. Jest to rzecz, która mogła mnie wyciągnąć z kraju, a cały mój majątek i resztę życia utopić w nowej pracy. Może byłaby ona stratą czasu, maniactwem, ale w każdym razie myśl o niej była jedyną rywalką pani. Jedyną, powtórzył z naciskiem. Myślał pan opuścić nas? Nawet nie dawniej jak dziś rano. Dlatego oddaję pani ten amulet. Odtąd, oprócz pani, już nie mam innego szczęścia na świecie. Została mi pani albo śmierć. Jeżeli tak, więc biorę pana do niewoli, rzekła panna Izabela i zawiesiła medalion na szyi. A kiedy przyszło wsunąć go za stanik, spuściła oczy i zarumieniła się. Otom podły, pomyślał Wokulski, i ja taką kobietę podejrzewałem, ach nędznik. Kiedy wrócił do siebie i wpadł do sklepu, był tak rozpromieniony, że pan Ignacy nieledwie przeraził się. Co tobie? Zapytał. Powinszuj mi, jestem narzeczonym panny Łęckiej. Ale Rzecki zamiast winszować mocno pobladł. Miałem list od Mraczewskiego, rzekł po chwili. Suzin, jak wiesz, jeszcze w lutym wysłał go do Francji. Więc, przerwał Wokulski, ano pisze mi teraz z Lyonu, że Ludwik Stawski żyje i mieszka w Algierze, tylko pod nazwiskiem Ernesta Waltera. Podobno handluje winem. Przed rokiem ktoś go widział. Sprawdzimy to, odpowiedział Wokulski i spokojnie zanotował w katalogu adres. Odtąd każde popołudnie spędzał u państwa Łęckich, a nawet raz na zawsze został zaproszony na obiady. W kilka dni przyszedł do niego Rzecki. Cóż, mój stary, zawołał Wokulski, jakże tam z księciem Lulu? Gniewasz się jeszcze na Szlangbauma, że śmiał sklep kupić? Stary subiekt pokręcił głową. Pani Stawska, rzekł, już nie jest u Millerowej. Trochę chora, mówi coś o wyjeździe z Warszawy. Może byś tam wstąpił. Prawda, trzeba by zajść, odparł, pocierając czoło. Mówiłeś z nią o sklepie? Owszem, pożyczyłem jej nawet tysiąc dwieście rubli. Z twoich biednych oszczędności? Dlaczegoż nie ma pożyczać ode mnie? Rzecki nic nie odpowiedział. Przed drugą Wokulski pojechał do pani Stawskiej. Była bardzo mizerna. Jej słodkie oczy wydały się jeszcze większe i jeszcze smutniejsze. Cóż to? Spytał Wokulski. Słyszałem, że pani chce opuścić Warszawę. Tak, panie. Może mąż powróci, dodała stłumionym głosem. Mówił mi o tym Rzecki i pozwoli pani, że postaram się o sprawdzenie tej wiadomości. Pani Stawska zalała się łzami. Pan taki dobry dla nas, szepnęła. Niechże pan będzie szczęśliwy.
O tej samej godzinie pani Wąsowska była z wizytą u pani Izabeli i dowiedziała się od niej, że Wokulski został przyjęty. Nareszcie, rzekła pani Wąsowska. Myślałam, że nigdy się nie zdecydujesz. Więc zrobiłam ci przyjemną niespodziankę, odpowiedziała panna Izabela. W każdym razie jest to idealny mąż, bogaty, nietuzinkowy, a nade wszystko człowiek gołębiego serca. Nie tylko nie jest zazdrosny, ale nawet przeprasza za podejrzenia. To mnie ostatecznie rozbroiło. Prawdziwa miłość ma zawiązane oczy. Nic mi nie odpowiadasz? Myślę. O czym? Że jeżeli on tak zna ciebie, jak ty jego, to oboje bardzo się nie znacie.
Dziękujemy, że byli Państwo z nami przy kolejnym rozdziale Lalki Bolesława Prusa. Jeśli podobała się Państwu ta forma codziennego czytania, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić następnego odcinka. Państwa wsparcie naprawdę pomaga nam rozwijać ten projekt literacki, dlatego będzie nam niezwykle miło, jeśli zdecydują się Państwo także wesprzeć nas na Patronite. Każda subskrypcja, łapka w górę i komentarz sprawiają, że możemy tworzyć kolejne audiobookowe serie z klasyki polskiej literatury. Dziękujemy za uwagę i zapraszam już jutro na kolejny rozdział.
Wspierasz, tworzysz. Wspieraj nas na Patronite. P P T V. Wejdź na stronę Patronite lub zeskanuj Q R kod.